Nowenna do Matki Bożej Szkaplerznej, dzień trzeci. O miłość dla wszystkich członków Kościoła. W każdej duszy kochającej gorąco Najświętszą Maryję Pannę i Matkę nieustannie kontemplowana jest ta, która od samego początku potrafiła otworzyć się na słuchanie Słowa Boga i być posłuszna Jego woli. Jan Paweł drugi. Matko, potrafiłaś otworzyć swoje serce na Boga i z Niego czerpałaś siłę, by wierzyć, ufać i kochać, aż po kres swojego życia. Proszę, byś uprosiła każdemu z nas ochrzczonych łaskę osobistego otwarcia się na miłość Ojca. Naucz nas przyjmować tę miłość we wszystkich okolicznościach życia i dzielić się nią z innymi. Obdarz tą miłością wszystkich wiernych świeckich, wypełniających swoje powołanie w rodzinie i w pracy, wszystkich kapłanów sprawujących Eucharystię, wszystkie osoby konsekrowane, naśladujące w swoim życiu ubogiego i pokornego Chrystusa. Wejdź w miejsca konfliktów, sporów i wojen i wyproś w tych miejscach Boży pokój. Uproś też Bożą miłość i Boże miłosierdzie dla tych wszystkich, którzy w czyśćcu oczekują wejścia do chwały niebieskiego Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Matko Boża Szkaplerzna, módl się za nami.